Przyjechaliśmy do Efteling i jak co roku kolejka na wejściu ogromna, ale mamy bilety już online kupione, także musimy się tylko odbić.
No jak te karpie w Beeks Park Safari Park.
No, duże są rybki. Idziemy na kolejkę taką, co się nocą jeździ z wróżkami, nie, Szymuś? A bardzo fajna jest.
Aha, no i coaster jest bardzo szybki.
Idziemy na stację, idziemy na pociąg.
Na stację.
Idziemy teraz na takie wagoniki, jak tam jadą. No, chodź. I jedziemy ślimakiem. To są kosze na śmieci, nie? One gadają. Super są. Tu jest zjeżdżalnia wielka dla dzieci. Place zabaw na dole mamy. Jest dużo zaułków, dużo, dużo takich atrakcji też niemechanicznych. Łańcuchowa musi być, nie? Musi być. Jest taka ciekawa karuzela, gdzie trzeba pedałować, żeby jechać. Stwierdziliśmy z Szymkiem, że się nie będziemy męczyć, idziemy dalej.
Takie cyrkowe toalety tu są. <laughs> Czot.
Patrz na ten wiatrak. No fala.
Tak, jesteśmy w interaktywnym cyrku.
Teraz strzały trafiły prosto do nosa. Krew wylało, nie?
Tak.
Fajny jest, nie?
Fajny smok, no. I patrz, leci mu dym z tego nosa. Tu jest kolejka Vogel. Ona jest w ciemności, szybka, ale nie jest do góry nogami. Szymek stwierdził, że w tym roku nie idziemy, byliśmy rok temu. Idziemy dalej. My staramy się z Szymkiem chodzić po tych atrakcjach, po których nie byliśmy, ale też te nasze ulubione. No a Kuba z tatą to gdzieś latają do góry nogami. Stoimy w kolejce i zaraz będziemy takimi łódeczkami sobie pływać tutaj po jeziorku. Myślisz, że jest agresywny łabędź?
Są agresywne, syczą.
Syczą, no jak się z bliska, to syczą. Teraz do tunelu wpłyniemy.
I to jest czarna kaczka.
Mhm.
A te to są zwyczajne, a tu jest łabędź.
Uda nam się nagrać. Są malutkie kaczuszki. Takie maciupkie. A tu mamy jeszcze łabądka.
O nie, musimy być ostrożni na łabędzi, żeby nie byli blisko.
Nie, on odpłynął, kochanie. Jesteśmy w tej samej restauracji co rok temu, ale teraz już cwaniakujemy i wybieramy menu z tablicy, bo są kolejki zawsze. Zestaw rodzinny, 4 porcje frytek, sosy, 3 wody, cola i 2 kubełki kurczaków. 40 euro, nie? No.
Jakiś dziwny ufoludek, widzowie.
Idziemy do zamku na bal teraz, nie? Będziemy jechać i tańczyć <laughs> naraz.
Czarodziej jest straszny.
Straszny jest?
Tak, straszny. Patrzcie, jak on mówi. Jest wieloryb. Jesteśmy w oceanariumie.
No. Odsuwamy się. I mamy bal!
Przedstawienie. Zbroja, patrz! Co to jest? Mamo, co to jest?
Nie wiem. A tu mamy ścianę ze zdjęciami i my jesteśmy tu. O. <laughs> Idziemy teraz na UFO. Ostatnio było nieczynne. Tu właśnie wylądowało. Może się dostaniemy. No, może się dostaniemy w tej kolejce. No i niby bez kolejki, a się nie załapaliśmy. Dopiero następnym rzutem. Mamy cały Efteling z góry. Jesteśmy na UFO. Tam są kosterki.
We bleven maar bezig, weet je wel.
Teraz na tego kosterka idziemy.
Mamy taki upał, że o, lejemy Szymkowi po włosach zimną wodą. <laughs> Kuba to samo z Bartkiem. I odprawiamy takie trochę czary mary, ale jest taki upał. Tutaj jest strefa Fata Morgana, nie byliśmy tu nigdy. Jest jakiś bazar. Nie wiem, jakieś fontanny, coś tam idziemy zobaczyć. O, i toalety są. Idziemy do toalet. Jeszcze napełnianie butelek z wodą i ruszamy dalej. Hejo, nie nagrywaliśmy wam wszystkiego, bo się nie da. Zaliczyliśmy z Szymkiem praktycznie te, których nie zaliczyliśmy rok temu. Teraz idziemy jeszcze raz na pociąg. Potem może wejdziemy do lasu. Lasu wam w ogóle nie kręciliśmy w tym roku. Jest cały las nagrany na poprzednim filmie, podlinkuję wam na dole. Mam nadzieję, że wam się podobało, coś nowego zobaczyliście. Już chyba wszystko tutaj przeszliśmy, ale budują się tu hotele nowe. Kemping też jest fajny. Już żeśmy się zastanawiali, czy kiedyś po prostu na kemping nie przyjechać na cały tydzień i wtedy można korzystać do woli. A tak to my zawsze na jeden dzień wskakujemy. Zastanowimy się jeszcze nad tym. No. To tyle. Mam nadzieję, że się jakoś tam podobało. No. Do usłyszenia. Pa!